Ten youtuber ma wczesny dostęp do nowego update'u w Pet Simulator X. Sprawdźmy to. Jestem ciekaw, co on tutaj ma. Zostawcie lajka u Pet Inventory. O kurde, to są wszystkie te pety, które były przecieki, prawda? Tych nowych petów Pet Simulator X.
Yeah, boy.
Yeah, boy. <laughs> O kurde, nawet są te huge pety. Czemu one mają dwa? Huge Nightfall. O kurka, ej, może je użyć? No nie wie, nie wierzę, słuchajcie, że on może... Może, ej, jak fajnie one wyglądają. Strasznie mi się do...
Nice.
Nice, no dokładnie, strasznie się ładne, ładne są, prawda? Bardzo ładnie wyglądają. A tu są te ekskluzywy. Super Kot i Super Capibar.
Oh my God!
Ej, te wstawki są mistrzowskie, naprawdę. Kurde, pokaż mi jeszcze inne. Skąd wy to macie? Rodzina Kapibar. Ej, fajnie to wygląda. Będziemy mogli robić rodzinkę kapibarek. Okej, moi drodzy, to by było na tyle. Dajcie znać, co myślicie.